Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
Na wieki wieków. Amen.
Już jutro druga niedziela Wielkiego Postu. Będziemy wsłuchiwać się w Ewangelię o przemienieniu Pańskim.
Dokładnie tak. Usłyszymy, jak Pan Jezus wraz z uczniami udaje się na górę, aby tam w obecności proroków przemienić się, w obecności Mojżesza, Eliasza. I usłyszymy bardzo piękne zdanie samego Boga na temat Pana Jezusa. Oto jest mój Syn umiłowany, Jego słuchajcie. Do czego i do jakiej refleksji zaprowadza nas ta Ewangelia?
Wiesz co, ja tak sobie myślę, że samo przemienienie i Wielki Post to pokazuje, że jeżeli my mamy jakąś styczność z Panem Bogiem, no to nasze życie już się zmienia. Zobacz, że jak popatrzysz sobie na życie świętych, ale może nawet i ludzi, którzy są czasami wokół nas, że oni jak na przykład pogłębiają swoją relację z Panem Bogiem, to też i dochodzą do takich autorefleksji, jak ich życie się zmienia. Takich świadectw możemy znaleźć dużo, nie? I to jest właśnie taka wskazówka dla nas, że życie i bycie z Panem Bogiem zmienia nasze życie.
Dla mnie ta Ewangelia jest taką Ewangelią, w której możemy po pierwsze odnieść się do Wielkiego Postu, dlatego że, <coughs> przepraszam, sam Wielki Post zachęca nas do przemiany, tak? No tutaj mamy obraz właśnie Pana Jezusa, który się przemienia. No i też, co za tym idzie, słowa samego Boga, który mówi o tym, że jeśli chcesz się przemienić, no to musisz słuchać Pana Jezusa, musisz słuchać Jego głosu, musisz słuchać Jego nauki. I możemy naprawdę przemieniać swoje życie na wiele sposobów, ale ta przemiana jedyna jest wtedy tylko i wyłącznie wtedy, kiedy słuchamy głosu Pana Boga i Jezusa Chrystusa.
No właśnie, ale to też wymaga od nas pewnego rodzaju wysiłku, nie? Żeby usłyszeć głos Pana Boga, bo często tak jest, że my mamy wyobrażenie, że niby coś Pan Bóg do nas mówi, a okazuje się, że to jest tylko takie nasze widzimisię. A żeby dobrze rozeznać to, co Pan Bóg chce nas mówić, no to trzeba też być blisko Pana Boga, bo dzięki temu nasz umysł jest bardziej otwarty na Jego słowo.
Czyli trzeba żyć Jego nauką. Trzeba rozważać tą naukę.
Dokładnie tak.
Zobacz, w momencie, kiedy dokonujemy przemiany swojego życia, teraz taka modne jest bycie fit, nie? Czyli uprawianie sportu, dbanie o siebie, to też na początku bardzo dużo nas kosztuje, tak? Bo jeżeli rozpoczynasz przemianę swojego ciała, no to musisz zainwestować w tak zwane odkwaszanie, chyba to się tak fachowo nazywa, czyli musisz oczyścić z różnych tam enzymów i tego wszystkiego swoje ciało, nie? I to cię kosztuje jakiś duży, bardzo duży wysiłek, bo to jest oczywiście zmiana kalorii, w ogóle wszystkiego. I tak samo jest w naszym życiu duchowym. Jeśli chcemy zmienić swoje życie, no to musimy bardzo mocno zainwestować właśnie w rozmowę z Panem Bogiem, i słuchanie Jego nauk.
No i tak samo jak w przypadku treningów wielu odpada w trakcie, bo jest już albo znużona, albo nie daje rady, albo wydaje jej się, że nie daje rady. Tak samo jest w życiu duchowym, że ten proces takiej przemiany życia, on dużo kosztuje i wielu po prostu, możemy tak powiedzieć, wymięka z tego powodu, że może, nie wiem, objawia się ich lenistwo, jakieś zniechęcenie, może nie widzą tego przez te wszystkie trudności, które są, nie widzą efektów, ale to trzeba właśnie ten trudny moment przetrwać, bo tak jak za taką wielką mgłą, nie?
Efektów.
Czeka góra. Jak już jedzie się na Ślęże, jest duża mgła, nie widać. A jak już się ta góra wyłoni, to jest taki wielki efekt wow.
Tak. Dlatego nie zniechęcajmy się, jesteśmy przy drugiej niedzieli Wielkiego Postu. Przed nami jeszcze trochę pracy, ale dzięki tej pracy zaowocuje to na pewno pięknem zmartwychwstania Pana Jezusa, a co za tym idzie również naszym zmartwychwstaniem do życia wiecznego.
Pozdrawiamy serdecznie, życzymy pięknej niedzieli jutro. Z Panem Bogiem.
Z Panem Bogiem.